Celem terapii genowej jest poprawa siły mięśni, zatrzymanie choroby bądź spowolnienie jej postępu. W terapiach genowych wykorzystywane są obiektywne czynniki, skale, które pozwalają nam ocenić poprawę stanu funkcjonalnego pacjenta. Te skale wykorzystywane są w wielu badaniach klinicznych, nie tylko w terapiach genowych, ale w wielu badaniach klinicznych poświęconych dystrofii mięśniowej Duchenne'a. Do takich skal będzie należała skala i ocena czasu wykonywania w North Star American Scale, tak zwana skala NSAA, Time to Rise from the Floor, czyli czas wstawania z podłogi, czas wejścia na 4 schody, czy też najszybsza prędkość chodzenia naszego pacjenta, która wyrażona jest przez taki parametr SV95C. To, co ważne także w życiu naszych pacjentów, to dzięki poprawie siły mięśniowej, dzięki zatrzymaniu postępu choroby, liczymy, że terapie genowe bardzo wpłyną na jakość życia naszych chorych, na ich samodzielność i że zmienią ich scenariusz życia.